Tych twarzy nie można nie zauważyć. Oblicza światowego kina w Canal Plus. Tempo. Sprawność. Emocje. Czyli piłka nożna w najlepszym wydaniu. Gwiazdy kina i gwiazdy sportu w Canal Plus. Męskie wakacje ojca i syna przerywa ona. Mężczyzna jest coraz bardziej zafascynowany młodą dziewczyną. Chłopiec traci poczucie bezpieczeństwa. Ruchome piaski. Dwóch bardzo starszych panów, którzy myśleli, że to co najpiękniejsze mają już za sobą, dopóki nie spotkali kwintesencji kobiecości Sofii Loren. Jeszcze bardziej zgryźliwi tetrycy. Oscarowa kreacja Ala Pacino. Piękna i wzruszająca historia prawdziwej męskiej przyjaźni między emerytowanym pułkownikiem i nieśmiałym młodym chłopakiem. Zapach kobiety. W ubiegłym roku zwyciężył Real. Barcelona chce rewanżu. Anderson, Giovanni i Rinaldo kontra Roberto Carlos, Seedorf i Redondo. Real Madryt kontra FC Barcelona. Młoda lekarka w codziennej pracy spotyka się z wielkimi ludzkimi uczuciami i namiętnościami. Wydaje jej się, że panuje nad swoimi, ale to nieprawda. Szepty w mroku. Ruchome piaski, jeszcze bardziej zgryźliwi tetrycy, zapach kobiety, Real Madryt kontra FC Barcelona, szepty w mroku. 1 listopada, sobota w Canal Plus.